Z Ewangelii według świętego Jana. Nazajutrz Jezus postanowił iść do Galilei i spotkał Filipa. Jezus mu powiedział: pójdź za mną. A Filip był z Betsaidy, z miasta Andrzeja i Piotra. Filip odszukał Natanaela i rzekł mu: spotkaliśmy tego, o którym w prawie napisał Mojżesz, a także prorocy, Jezusa, syna Józefa z Nazaretu. Natanael mu odrzekł: czy może być coś dobrego z Nazaretu? A Filip mu na to: chodź i zobacz. Zobaczył Jezus Natanaela, jak zbliża się do niego, i tak o nim powiedział: oto szczery Izraelita, w nim nie ma podstępu. Natanael zapytał go: skąd mnie znasz? Jezus odpowiadając, rzekł mu: widziałem ciebie pod figowcem, nim cię Filip zawołał. Na to Natanael powiedział: Rabbi, ty jesteś synem Boga, ty królem jesteś Izraela. A Jezus w odpowiedzi rzekł mu: czy wierzysz, bo ci powiedziałem, że cię widziałem pod figowcem? Więcej niż to zobaczysz. I jeszcze mu rzekł: o tak, zapewniam was, zobaczycie, że niebo jest otwarte i że aniołowie Boży wstępują i zstępują na Syna Człowieczego. Ciąg dalszy Janowych opowieści o początkach publicznej działalności Pana Jezusa. Dziś słyszymy, że Jezus udaje się do Galilei, czyli w swoje rodzinne strony. I tam spotyka Filipa, mówiąc do niego: pójdź za mną. Prawdopodobnie za tym się kryje jakaś dłuższa historia. To pewnie nie było tak, że po prostu Pan Jezus szedł i nagle zobaczył, nie, człowieka imieniem Filip i powiedział: pójdź za mną. Pewnie doszło najpierw do jakiegoś spotkania, rozmowy.
której efektem było właśnie to Jezusowe pójdź za mną. Ale co jest charakterystyczne, że Filip, odpowiadając pozytywnie na to zaproszenie, od razu odszukuje niejakiego Natanaela, znamy go potem też w Ewangelii jako Bartłomieja, i mówi mu: spotkaliśmy tego, o którym w prawie napisał Mojżesz, a także prorocy, Jezusa, syna Józefa z Nazaretu. I tutaj pada z ust Natanaela takie bardzo znaczące zdanie, czy może być coś dobrego z Nazaretu. Dlaczego mówię, że znaczące? Bo dla mnie to nie jest zdanie, które świadczy o tym, tylko o tym, czy w ogóle o tym po prostu, że Natanael czuł jakąś pogardę dla mieszkańców Nazaretu, czy też może w ogóle wszystkich małych miejscowości, bo taką był Nazaret. Myślę, że to jest, ta jego odpowiedź jest o tym, że my mamy pewne takie własne oczekiwania co do tego, w jaki sposób Bóg się nam objawia. Że to Jego objawieniu muszą towarzyszyć jakieś takie szczególne okoliczności, to musi być coś wyjątkowego, właśnie to musi być wielkie miasto, jakiś pałac, jakiś tron, nie wiem, no coś nadzwyczajnego. A tymczasem on się dowiaduje, że od Boga Mesjasz przychodzi z małej mieściny. Stamtąd w ogóle pochodzi. Jemu to po prostu nie pasowało do Boga. I myślę, że to jest takie naturalne, że kiedy poznajemy Jezusa, to wiele rzeczy w Jego zachowaniu, w Jego nauczaniu nam nie pasuje do Boga. Tak. Tak. I to bywa problemem w naszej wierze. To czasem czyni naszą wiarę po prostu trudną. Niektórzy nie chcą się zdecydować na wiarę, no bo mówią to czy tamto nie pasuje do Boga, a konkretnie do naszych wyobrażeń o Bogu.
No Jezus to przełamuje, nie robi awantury, nie mówi Natanaelowi, no pewnie tego nie słyszał, ale jako Bóg teoretycznie no, mógł wiedzieć, skoro widział Natanaela pod drzewem figowym, w domyśle w miejscu, w którym jako człowiek no, na pewno nie widział, chociaż pod figowcem no, jest się z daleka widzianym, nie? Ale to zdanie, widziałem cię pod figowcem, zrobiło na Natanaelu niesamowite wrażenie. Właśnie dlatego, że on sobie uzmysłowił, że chociaż ten człowiek, ten Jezus, syn Józefa z Nazaretu, chociaż nie pasuje do jego wyobrażeń o Mesjaszu, o tym, o którym w prawie napisał Mojżesz, a także prorocy, to jednak zorientował się Natanael, że Jezus jest Bogiem, a przynajmniej kimś naprawdę przychodzącym od Boga. Tak, bo myślę, że to nie jest takie do końca jednoznaczne, że te słowa Rabbi, ty jesteś synem Boga, ty królem jesteś Izraela, że to było już wyznanie bóstwa Jezusa. Chociaż mogło tak być. Tak to jest przedstawione w filmie The Chosen. Zresztą piękny jest ten odcinek. Nie tylko ten, ale właśnie opowiadający o Natanaelu, gdzie pokazane jest, że Natanael pod tym figowcem no, modlił się, ale to nie była jakaś taka piękna modlitwa. On się tam w pewnym sensie kłócił z Panem Bogiem, a właściwie zarzucił Panu Bogu, że go nie widzi. Tak, nie będę więcej opowiadał, nie będę spoilerował, jeśli ktoś nie oglądał, to polecam, bo bardzo ciekawie jest to ujęte, jest nadany pewien kontekst, dopisana pewna historia, która jest możliwa i która pasuje właśnie do Ewangelii. Pasuje właśnie w ten sposób, że Natanael jakby no, odnosi takie wrażenie pod tym figowcem, że Bóg go nie widzi. I właśnie dlatego nie? Takie wrażenie na nim zrobiły te słowa widziałem cię pod figowcem, <laughs> no bo od razu sobie przypomniał, że on pod figowcem mówił do Boga, ty mnie nie widzisz.
Ja dla ciebie nie istnieję. A teraz się dowiedział, że to, że w jego życiu pewne rzeczy się nie układają po jego myśli, że spotykają go jakieś przeciwności, trudności, cierpienie, to wcale nie znaczy, że on przestał być ważny dla Boga, przestał być przez Boga widziany. Ale właśnie, ta Ewangelia, trochę teraz wracając do tego, o czym mówiłem wczoraj, ta dzisiejsza Ewangelia mówi o tym, że będąc z Jezusem możemy się czuć właśnie jak w domu. Dlaczego? Dlatego, że On nas zna. Tak, że On nas zna. Mało tego, nie po to nas zna, żeby nas krytykować. Tylko zna nas po to, żeby nam pokazać piękno, które w nas jest. Tak zrobił Jezus wobec Natanaela. W żaden sposób go nie skrytykował, nie wytykał mu grzechów, które na pewno Natanael miał. Jeśli byśmy się trzymali tej fabuły filmu The Chosen, to powiedzielibyśmy, że teoretycznie mógłby Pan Jezus mu zarzucić, że mało ma wiarę, że czegoś nie widzi właśnie, że nie widzi, że Bóg go widzi, nie? Nie, Pan Jezus nic nie zarzuca Natanaelowi. Chociaż nawet jeśli był rzeczywiście bardzo pobożnym i porządnym człowiekiem, to na pewno miał grzechy. Pan Jezus mówi o nim: oto szczery Izraelita, w nim nie ma podstępu. To słowo nie ma podstępu, ono tak myślę, że na tyle, na ile znam też i Biblię, i to jest taki pewien semityzm, który oznacza, że to jest po prostu prawy człowiek. To jest człowiek właśnie szczery i uczciwy. Właśnie, szczery i uczciwy. I to jest tak, że my popełniamy w życiu bardzo wiele różnych grzechów, ale na przykład pozostajemy szczerzy i uczciwi. Do tego jesteśmy wezwani. Na przykład spowiedź jest też po to, żebyśmy pomimo naszych grzechów byli wobec siebie samych i wobec Kościoła, wobec innych de facto też, tyle że w bezpiecznych takich, że tak powiem, warunkach szczerzy i uczciwi.
Jezus to uwypukla, o tym mówi, powodując, że automatycznie Natanael czuje się bezpiecznie, a to właśnie się dzieje w domu. W prawdziwym domu, w miejscu, które nazywamy domem, czujemy się bezpiecznie. To jest charakterystyczne. Tak, dom to jest miejsce naszego bezpieczeństwa. I ponieważ przy Jezusie zawsze możemy się czuć bezpiecznie, to dlatego, kiedy jesteśmy z Nim, to zawsze możemy się czuć jak w domu. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.